Stali się dla nich klaką i publiką.
T V G dziewięć, demonstracja jedenastego listopada dwa tysiące dziewiątego.
Żebyśmy stali w kącie jak niegrzeczne dzieci. I żebyśmy legitymizowali ich władzę.
Wojciech Podjacki z Ligi Och Obrony Suwerenności, szef tej organizacji.
Bo jeśli przychodzą ludzie na tego typu imprezy, jeśli ci ludzie pokazują się tam, jeśli wywieszają swoje sztandary, jeśli są obecni, to znaczy, że legitymizują ten cały dziadowski system. Taka jest rzeczywistość. My musimy bojkotować totalnie dzisiejszą klasę polityczną. Dlaczego? Cytuję słowa. Unia Europejska jest najwspanialszym eksperymentem w dziejach ludzkości. Kto powiedział? Prezydent Lech Kaczyński, prezydent Rzeczypospolitej, podczas aktu podpisywania traktatu lizbońskiego. Moi drodzy, to jest skandal. Od deski do deski, od pierwszej do ostatniej minuty oglądałem transmisję i po prostu byłem zażenowany. Tam tylko to pióro, złośliwość rzeczy martwych, odmówiło posłuszeństwa i musiano wymienić. Dzisiaj to pióro bodaj zostało za dwieście tysięcy sprzedane. Z tego, co w, me, w internetowych mediach podawali na licytacji. Więc ma to pewną swoją określoną symboliczną wartość. Ale zauważmy, tu pióro odmawia posłuszeństwa. Lech Wałęsa jedzie obalać klocki domina ułożone z muru berlińskiego i wczoraj o mało sam się nie obalił przy tym obalaniu. Są to symboliczne sytuacje. Ja wiem, że może nie należałoby się śmiać, no ale jest to troszeczkę komiczne, bo to jest tak, że dzisiaj on mówi, że obalił komunizm. Moi drodzy, sami dobrze wiemy, że pojedynczy człowiek komunizmu by nie obalił. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, święty człowiek, tyle zrobił dla Polski. Sam komunizm obalił? Nie, komunizm go zamordował. Gdyby Lech Wałęsa sam chciał komunizm obalać, to by go znaleziono w Motławie. Tak jak wielu innych patriotów, którzy właśnie chcieli w ten sposób działać i postępować. A prawda była taka, że to naród obalił komunizm, a on jedynie został wyniesiony na barkach robotników do roli przywódczej. I zamiast dobrze nam przewodzić, to nas na manowce wyprowadził. Taka jest rzeczywistość. A zobaczmy, co jest teraz. Moi drodzy, nie uciekniemy od kontekstu historycznego oczywiście, ale dzisiaj, jak wiemy, wszystko zdominowane jest przez aktualną rzeczywistość polityczną. Ponieważ Polska traci swoją suwerenność. Nie tylko Polska, ale dla nas Polska jest rzeczą najważniejszą. My się nie przejmujemy losem Niemiec, Bułgarii, Holandii i innych krajów tak bardzo jak losem naszej ojczyzny. Bo to z naszą ojczyzną, z Polską jesteśmy zżyci. To jest nasza matka. Dlatego jej losem się będziemy przejmować najbardziej.